Przedział torpedowy i przedział silników elektrycznych. Tutaj mamy torpedy, to są torpedy lufowe. Tutaj mamy przedział silników elektrycznych, napędzania, generatory. Też są silniki elektryczne i akumulatory, nie? Całe tutaj napędzanie. Trochę się cała naprzód, pół naprzód i tak dalej. Curyk i tak dalej. To jest jeden silnik, drugi silnik. Teraz mamy tutaj przedział silników spalinowych diesla. To są zawory indykacyjne, to są pompy wtryskowe. Tak wygląda pojedyncza sekcja na jeden cylinder pompy wtryskowej. Zawory, to jest laska popychacza zaworu, tam sprężyna do grzybka zaworowego. Tu idziemy dalej. Przyglądam się, szukam regulatora prędkości obrotowej silników, które ja swego czasu remontowałem, ale tutaj na szybko nie widzę. To są silniki sześciocylindrowe w każdym bądź razie. No nie widzę w tej chwili tak na szybko. Tutaj gdzieś regulatora prędkości. Jak tutaj, ale zaraz, moment. Tu jest listwa, czyli że tutaj musi być jakoś list regulator robiony, bo tu jest listwa, która steruje wychyleniem pompy wtryskowej i podaniem paliwa. Notatnik. Teraz przechodzimy do kuchni. To jest, proszę Was, kuchnia, w której się gotowało na 56 osób. To jest kuchnia. To jest podręczny magazynek. Masło, tam widać jajka, nie? Takie produkty jakieś tam. No, to są pomieszczenia załogi do spania, spoczynku. Spało się na zmianę, jak się domyślam. Jak nie pełnili służbę, to drudzy spali na ich miejscach. O kurde, no i mój kręgosłup biedny. I teraz przechodzimy przez grocie. Wchodzimy do sterówki. Proszę bardzo. Jesteśmy w sterówce. Pomieszczenie stół do nawigatora. Słynny peryskop. A tu mamy wyjście na górę. Kiosk statku.
Tu jest mierz. Tiefmesser, pomiar zanurzenia. Tutaj drugi. Głębokość mierza. Sterowanie, balastowanie statku. No. Centrale. Dobra, teraz przechodzimy dalej.
Ja, sind die nebeneinander.
Jeszcze raz rzut oka na peryskop.
War nicht so einfach, ne?
Nicht so einfach. Ich habe Rückschmerz heute.
Ach so, oh.
Ja, tu jest pomieszczenie radiotelegrafisty. Tu też jakiś.
Hm?
Tutaj też, tu jest macuch, prawdopodobnie to są pomieszczenie, słynne pomieszczenie, gdzie sonarów, które podsłuchiwały, powiedzmy nasłuchiwały ruch śrub statków i tak dalej.
Warum?
Te słynne pingi. Tu znowu.
Ja, Funker und alles Mögliche.
A tutaj mamy pomieszczenia dla akumulatorów. Tu są akumulatory. Es gibt hier ins Keller dieses Akku.
Hochspezialisierte Hochspezialisierte wohnen hier, eng beieinander, die vier Postbis Unteroffiziere, Obersteuermann, Maschinist. Heizung nach hier, die Toilette. Ja, das ist die Toilette.
Gut, da kann ich wieder reingucken.
Hm?
Das ist gut für Kleinest.
Das sind ja, ja. Ja.
No dobra.